Znowu dopadła mnie choroba lokomocyjna. Tracimy wysokość, prosimy Państwa o zachowanie spokoju i zapięcie pasów. Ojej, oj. Szukałem żywych. Widać, jak jest super. Jest coś tutaj. Stacja meteorologiczna. A to co to? 5 notatników Jamesa. Czytając notatniki pracowników stacji dowiedziałem się, że kilka dni temu na tej wyspie miała miejsce anomalia pogodowa. Na jednym z laptopów odnalazłem koordynaty, które naprowadzą mnie do bunkra niejakiego Rafaela. O, znaleźliśmy! Łatwo. Niestety idziemy na północ od razu. O, jest ktoś! O. Witam serdecznie w czwartym odcinku z Wyspy Mrozu. Jak może pamiętacie, w tym miejscu skończyliśmy nagrywać trzeci odcinek. Także lecimy z czwartą częścią, a podczas niej przypomnijmy sobie, co się działo w poprzednich częściach. Dobra, jak już zastanawiacie się, czemu ja idę za tymi pachołkami, mianowicie według tej notatki Charlesa, po pokonaniu i po tym jak pokonałem przeciwników TIS-u, znaczy za pracowników TIS-u, którzy nas, których trzeba było pokonać, trzeba iść do... Właśnie, trzeba iść do pustostanu na południe. Od tamtego miejsca. Także idziemy dlatego na południe, żeby nie było tu macie słów. Więc idziemy na południe. Na pustostan. Jestem ciekaw, co będzie dalej, bo nie ukrywam, ta mapa mnie wciągnęła, <laughs> tylko jak i wciągnęła, tak o nie zapomniałem z prostego powodu, nauka. Live. Ale spokojna głowa. Jak skończy się tą mapę, to... Jak po prostu się skończy mapę, to będą kolejne części i tak. Nie zapomniałem o tej serii, spokojna głowa. Pamiętam o niej cały czas. Podsumowując, znowu coś knuło, wiedzą o naszym istnieniu, któregoś z nas chcą zabić i o kim mowa, nie wiadomo. Charles ma prawdopodobnie powiązanie, a Simon Gary, z Simonem Garym właśnie ma najprawdopodobniej jakieś powiązanie jegomość Charles, za którym próbujemy cały czas nadążyć i dogonić, ale coś jest nie tak i nie wychodzi to do końca. To jesteśmy na tym pustostanie.
Au, chleb zaatakował. Super. Czy my tu mamy wejść, czy co? Nie wiem, jak tu wejść, totalnie nie wiem. Dobra, próbujemy jakichś dziwnych sposobów, ale <laughs> jednak nie trzeba. Jednak nie trzeba. Udało się wejść do środka, ale trzeba zobaczyć, co i jak. Ups. Mam nadzieję, że nie trafię na jakiegoś randoma, który mnie zacznie pokonywać. Oho, na walkę idealnie. Wydajność piątka. No zawsze to coś. Dobra, wchodzimy do góry. Oho! Finally! Mamy jego mościa. Zapiska. I zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać ta rozmowa z tym jego mościem. Widać nawet znak Snow tych niezbyt dobrych ludzi. No dobra, no to co mam czekać? Lecimy od razu z tematem. Dobry. Kim jesteś i co ty tutaj robisz? Spokojnie, czas. Nazywam się Aleksander. Leciliśmy tym samym samolotem, który miał lądować w Nowej Zelandii. Już idę. Uff. Właśnie. Uff, przepraszam za moje zachowanie. Odkąd uciekłem z Tisu, mam wrażenie, że każdy człowiek, na którego napotykam, to pachołek Snow. Nie ma sprawy. Ach tak, zapomniałem się przedstawić. Nazywam się Charles Newton. Z wykształcenia jestem fizykiem jądrowym. Przez 10 lat pracowałem w Australii, a później Nowej Zelandii. Miesiąc temu postanowiłem lecieć do tego drugiego kraju w celu przeprowadzenia ważnego eksperymentu. Niestety, jak zapewne dobrze wiesz, nasz samolot się rozbił. Nie wyobrażasz sobie, jakim trudnym zadaniem była podróż do tego miejsca. Coś o tym wiem, Charles. Dowiedziałeś się czegoś więcej o tej wyspie? Podczas tej koszmarnej wędrówki do tego pustostanu spotkałem tak zwanego mroźnego pustelnika o imieniu Matias. Opowiedział mi o jakimś porcie i głównym instytucie Snow, który znajduje się na tej wyspie. Ostrzegł mnie też, że są to najbardziej chronione miejsca ze wszystkich. Oho. Kontynuuj. Dowiedziałem się również, że niedługo ma przybyć niejaki Simon. Simon Gale.
Mam przeprowadzić ważną konferencję dotyczącą tej wyspy, a raczej jej wysadzenia. Co? Jak można temu zaradzić? Jedyna myśl, jaka przychodzi mi do głowy, to bezpośrednia interwencja. Jakoś iż udało ci się tu dotrzeć bez większych problemów, misja do głównego instytutu nie powinna stanowić dla ciebie większego wyzwania, czyż nie? Raczej tak. Spokojnie, Aleksandrze. W skrzyni obok zostawiam ci kilka przydatnych patentów, które stworzyłem podczas pobytu w tym miejscu. Pomógł mi w tym Lukas, którego spotkasz w jednym z budynków. No dobrze, ale gdzie ja mam w ogóle iść? Jak chcesz się wybrać do portu, musisz pójść na północ do miejsca katastrofy lotniczej. Od miejsca katastrofy lotniczej. Tam powinieneś odnaleźć więcej wskazówek co do lokalizacji głównej bazy Snow. Uważaj też na oddziały, które tam stacjonują. The fuck, to na górze to takie creepy było. Gdzie? To najbardziej, jeśli chcesz wybrać się, no. Tam powinieneś odnaleźć więcej wskazówek co do lokalizacji głównej bazy Snow. Uważaj też na oddziały, które tam stacjonują. Te najbardziej uzbrojone oddziały cechuje bezwzględność, którą i ty musisz użyć przeciwko nim. Jeżeli się z nimi uporasz, to już poszukaj jakichś dokumentów. Tak, to dobry pomysł. Dobrze, a z tobą czas. Spokojnie, zostanę tutaj, będę szukał pomocy. Musimy mieć stabilny plan awaryjny na czarną godzinę. Wiesz, jak to bywa. Aleksandrze, jesteśmy ostatnimi, którzy znają ich spisek i jeżeli chcemy wygrać, musimy działać wspólnie. Życzę ci powodzenia. Przynieś pokój tej wyspie. Ha, ha, ha. Tobie również czas. Dobrze, przeczytamy, no kontynuuj fabułę. Chcesz kontynuować fabułę? Jeśli klikniesz tak, nie będzie powrotu. Sekunda. Godzinę później. Wróciłem na miejsce katastrofy lotniczej, teraz tylko iść na północ do portu. Muszę zachować ostrożność, ponieważ w porcie mogą być już ludzie Snow. Czyli w tym kierunku, tak? A, tu jest North. I'm stupid.
Także lecimy, czyli spotkaliśmy w końcu Charlesa. Jesteśmy jedynymi, którzy znają plany Snow o tym, że chcą wysadzić tą mapę, znaczy tą wyspę. No a my co, my się słuchamy na razie Charlesa i wykonujemy to, co powiedział, to my wykonujemy, czyli idziemy to robić pokój, wykonywać pokój na tejże mapie. Mam nadzieję, że dobrze idę, jak mam być szczery, bo niby północ, a szczerze to nie wiem, czy ta północ to jest północ, północ, czy nie północ. Ale no. Na ten moment idziemy do portu, a później stamtąd będą wskazówki do dalszej drogi, do głównej bazy Snow. Nie wiadomo co z czasem, nie wiadomo, ale wszystko w swoim czasie. Ale szczerze mówiąc, to bardzo dobry pomysł z zrobieniem czegoś takiego jak teleportacja od razu. Nie, że musimy szukać samej właśnie samolotu rozbitego, tylko że od razu jest książka, dzięki której można się teleportować. To jest właśnie fajne w tym. To mnie się podoba. Nie trzeba szukać, tylko od razu ma się to ułatwienie. Jak to nazwę. Dobra, jest tam wojsko. Znaczy gościu, z którym mamy walczyć. Jest też statek. Skład łodzi. O, ciulu niemyty. Ej, czekaj. A! Dobra, teraz mogę z nim walczyć. O, ty ciulu niemyty. Pokonany, łatwo. Woda. Nic interesującego. To po co ja tu wbiłem? Nie wiem. Dobra, idziemy dalej. Jeden pokonany. Jeszcze widzę drugiego jegomościa, przepraszam. Trzeciego jegomościa. Chodź. Chopper. Oni w dwójkę na mnie lecą. Ty. Tego żem się nie spodziewał.
To ma odrzut jak byk. Łatwo. Łatwo z Janusza. Oj, oj, oj. Kolejny. O! Ciebie się tu nie spodziewałem, jak mam być szczery. Już dwójka na mnie leci. Dobra, będzie łatwo. Nie, pokonam. Pokonam, pokonam. Nic z nich nie wypa. Kolejny! Czy oni się respią, czy o co chodzi? Od tego, żem się nie spodziewał kolejnego. Już myślałem, że to koniec, a tu jeszcze jeden. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Oj, oj! Dzień dobry. I jesteśmy na miejscu. Ale jest problem. A, mam pochodnie, nieważne. Mam pochodnie ze sobą, tylko nie widzę. Złamana procedura. Robimy znowu czystki w tym. No, przeczytajmy, złamana procedura. Statek z załadunkiem przycumował do portu. Istnieją uzasadnione obawy, że część załogi złamała procedury związane z przewozem substancji, jeśli jakikolwiek człowiek z załogi otworzył załadunek, cała kadra zostanie zlikwidowana. Rozkaz to rozkaz. Tak samo mówili niektórzy w historii. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Nie spodziewałem się tego totalnie. O, myszka nie myszkuje, smerfastycznie. No ale żeby tak wbić się... Ja otwieram, a ten mi wskakuje na twarz? Nieładnie, człowieku. Nieładnie, no przecież to jest... Chcesz mi zawał spowodować? Człowieku, weź ty się zastanów. No ja pitole. Kolejny? Nie, na szczęście nie.
Random totalny. A tego się ciebie nie spodziewałem. Karta dostępu siedziba Snow. Siedziba Simona Gera na tych kordach. Dobrze, mam zapisane. Możemy iść stąd. A ten random to ten człowiek, ten tutaj, to. Jeff? Przepraszam, Jeff. La Casa de Papel. Dobra, idziemy w tym kierunku. A jednak w tym. I podczas tej drogi przypomnę tylko, że zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentowania, bo to wspomoże mi w rozwoju kanału, a już jesteśmy na ten moment, kiedy nagrywam, jest to 2 grudnia. Na ten moment brakuje tak naprawdę nam, jednego suba do pięknej liczby 300 subskrypcji, a wtedy to lecimy jeszcze dalej i cel na razie po moim powrocie będzie spełniony i udany, a na następny rok kolejne cele i nadzieje. A co do przypomnień, idziemy do siedziby Snow. Mamy o kartę, ważną jakże kartę, która nam daje wejście do tej siedziby. Nie przeleciliśmy tego jeszcze. Ale jesteśmy już blisko, także nic, tylko czekać na to, co się stanie, bo jak jesteśmy w głównej siedzibie, to już może, nie wiadomo, ale może już być koniec, albo jeszcze droga daleka jest i siedziba. Tego śniegu można nazwać, bo snow to śnieg. Chcecie, to macie. Jak słyszę te dźwięki, to jest jeszcze bardziej creepy.